Cześć, rozciąganie po wysiłku, no to podstawa w każdym sporcie, jeżeli chcesz trochę ograniczyć opóźnioną bolesność mięśniową i ogólnie uefektywnić każdy trening, a przy okazji zabezpieczyć się przed kontuzjami. Dlatego zaprezentuję Ci taki przykładowy zestaw, który ja stosuję po bieganiu. Ogólnie to właśnie, jak widać, już jestem po treningu i jeżeli jest to u Was taki trochę intensywniejszy trening, jakieś szybsze interwały, to polecam wpierw poprzedzić takie rozciąganie lekkim schłodzeniem, czyli przejściem do jakiegoś takiego marszu, czy chociażby wolniejszego truchtu, żeby organizm mógł się trochę wyciszyć i nie myślał, że zaraz znowu przyspieszymy, tak? Więc jeżeli już jesteście właśnie po takim schłodzeniu, no to zapraszam do rozciągania. Także zaczniemy od takiego rozluźnienia bioder. Ja przykładowo przechodzę sobie do takiego głębokiego przysiadu. Pamiętajcie, żeby kolana szły troszkę na zewnątrz albo wzdłuż palców i ile macie zakresu do dołu, pięty przyklejone do podłoża. I tak rozluźniamy sobie tutaj biodra. Możemy trochę łokciami porozpierać kolana i na boki lekko się skręcamy. Pamiętajcie, że właśnie po wysiłku nie stosujemy takiego rozciągania dynamicznego, tylko statycznego, bo <clears throat> mogą wyniknąć z tego takie trochę większe zakresy i może to doprowadzić do kontuzji, jeżeli za bardzo machniemy w którąś stronę, więc to nie jest absolutnie wskazane. Nie pomoże nam w regeneracji, a może nawet coś się stać przy okazji. Dlatego polecam powolne rozciąganie z minimalnym takim pogłębianiem, ale nie pulsacyjnym, tylko powoli, równomiernie zwiększamy zakres. Pamiętajcie, że właśnie takie regularne rozciąganie po każdym wysiłku może poprawić Wam efekty Waszej pracy na treningu, a przy okazji właśnie uelastyczni mięśnie, także polecam. No dobrze, no więc jak już czujecie, że jesteście rozluźnieni, to zaczniemy sobie od dołu, więc zaczynamy od łydki. Na przykład ja stosuję coś takiego, że kładę prostą nogę na pięcie, drugą zginam w kolanie i schylam się do tej nogi, którą chcę rozciągnąć i zadzieram tutaj podeszwę, łapiąc za palce i tak, żebym czuł tutaj łydki. Teraz nie skupiamy się na dwugłowych, czyli tutaj, tylko same łydki. No i tak rozluźniamy sobie. Polecam tak, no, 20-30 sekund na każdą partię, każdą stronę przeznaczyć. Powyżej 300 sekund raczej nie ma takiego sensu. Ogólnie, jeżeli chcecie popracować bardziej nad mobilnością i mieć jeszcze większe zakresy, to takie rozciąganie możecie poprzedzić na przykład rolowaniem. To też polecam, jeżeli właśnie w domu się rozciągam, to zawsze wpierw się trochę poroluję. Dobrze, jak już czujecie rozluźnienie, przechodzimy do kolejnej. Oczywiście tam, gdzie czujecie większe napięcie, to tam dłużej zostajecie. Tu pamiętajcie, żeby nie szarpać, tylko jak chcecie pogłębić, no to powoli na wydechu zniżacie się, czy bardziej ciągniecie. Ogólnie zalecane jest takie rozciąganie siłą własnych mięśni, a nie pod jakimś dużym ciężarem. Wtedy jest oczywiście bezpieczniej.
Dobrze, teraz możemy do dwugłowych przejść. Ja przykładowo posłużę się taką ławeczką. Jak jesteście w domu, możecie użyć przykładowo właśnie krzesła, łóżka, no cokolwiek na takim poziomie bioder, czy wyżej trochę, czy niżej, to nie ma takiego znaczenia. I tu jaki macie zakres, czy trochę niżej, czy właśnie możecie wyżej sobie pozwolić. Kładziecie jedną nogę i teraz schylacie się tak, żeby czuć tutaj całe pasmo od dołu nogi, mięśnie dwugłowe i rozciągamy. I tutaj wdech i na wydechu zniżamy. Możecie przy okazji rozciągnąć tutaj bok pleców, czyli stanąć bokiem i schylić się tutaj, ile jesteście w stanie. Tak samo na drugą stronę oczywiście. Znowu bokiem. No i tutaj możecie albo właśnie lekko się jakoś tak wychylić, albo jak macie już większy zakres wypracowany, no to możecie się zaprzeć tutaj nogą i sięgać do palców tą przeciwną ręką, do przeciwnej nogi. No, w tle słyszę, robią się kotlety. Standardowa polska niedziela. Ja ogólnie bardzo lubię tak właśnie w plenerze się już porozciągać. No przy okazji, jak jesteście naprawdę spoceni, no to przyjemniej jest tutaj niż w domu jeszcze jakieś plamy po sobie zostawiać, potem wycierać. Dobrze, tu mamy dół uda załatwiony i trochę plecy. No to teraz mięśnie czworogłowe, które się raczej najbardziej napinają. I tu właśnie możecie się oprzeć o coś i po prostu zwyczajnie, tak jak pewnie znacie, łapiemy za stopę i wychylamy stopę w tył. I tutaj, jak chcecie mocniej rozciągnąć, to jakoś nie machajcie w ten sposób, no bo to nie ma sensu. Tylko biodra w przód, po prostu miednicę, takie przodopochylenie miednicy robicie i wtedy bardziej się naciąga tutaj to całe pasmo. No i tak rozciągacie.
I druga noga tak samo. Jeżeli jesteście w stanie, nie musicie się podpierać o nic, no to nawet tym lepiej dla Was, przy okazji równowagę ćwiczycie. No i tak jak mówiłem wcześniej, na każdą tą partię poświęcacie tyle, ile czujecie. Jak macie bardziej pospinane, no to oczywiście można dłużej. No i do zakończenia nóg, no to oczywiście jeszcze pośladki się dość mocno napinają przy bieganiu. I tutaj ja polecam oprzeć właśnie, jak macie tak na poziomie miednicy troszkę niżej jakiś element, no to opieramy o to po prostu stopę i schodzimy niżej. Tutaj jak wolicie, tak żeby czuć napięcie w pośladku. Może to wyglądać śmiesznie, ale skuteczne. Powinno Was ciągnąć tutaj całe pasmo. I oczywiście pamiętajcie, że bez szarpania, bo teraz możecie mieć właśnie większe zakresy z uwagi na to, że jesteście po wysiłku. A no, może to jednak skutkować jakąś kontuzją, jak tak szarpniecie za mocno, coś się zerwie, to pamiętajcie, że to jest całe pasmo więzadeł, więc lepiej tego nie nadwyrężać. Dobrze, możecie powoli przejść do kolejnej nogi, jak już macie załatwioną. I tak samo kładziecie stopę i zniżacie się tak, jak zakres wam pozwala. Oczywiście można to robić również na przykład kładając stopę na kolanie drugiej nogi i tak schodząc do głębokiego przysiadu, czy w głębokim wykroku, też fajnie, a tutaj najlepiej czuję, przynajmniej ja. Sprawdźcie, która wersja wam odpowiada. No i tutaj oczywiście biegacz każdy powinien się najbardziej skupić na nogach, no bo to jest najbardziej obciążone i pospinane. Ale pamiętajcie, że w bieganiu pracuje całe ciało. No góra co prawda mniej intensywnie, ale także, więc polecam wam również rozciągać górną część ciała. No to zacznijmy od rozluźnienia właśnie pleców, odcinka lędźwiowego. Możecie wykonać głęboki skłon. No i ile jesteście w stanie, sięgacie w dół. Przy wydechu pogłębiacie. Nie robimy takich pulsacyjnych ruchów, tylko statycznie. Odcinek lędźwiowy rozluźniony. No to w sumie dość mocno pracują też ramiona. Także prosta ręka na skos, drugą przyciągamy i możemy skręcić głowę w przeciwną stronę. To samo w drugą stronę.
Teraz sięgamy w tył, czyli rękę zginamy i za głowę drugą ręką sobie pomagamy, łapiąc za łokieć i tak ściągamy tutaj. Trochę rozciągamy triceps, trochę ramię. To samo na drugą stronę. I oczywiście szyję też trzeba rozluźnić, dlatego tutaj na bok. Delikatnie oczywiście, z wyczuciem. Teraz powoli i skręcamy lekko głowę i tak po skosie ją ściągamy. No i powtarzam w drugą stronę. No i po skosie. No jeszcze możemy rozluźnić tak, schylając lekko w przód, a następnie w tył. No i na koniec jeszcze takie rozluźnienie. Schodzimy powoli w dół, a następnie takim kocim grzbietem krąg po kręgu, jak to nawet w ćwiczeniach siłowych też stosuję taki schemat. I schodzimy tutaj luźno. Jeszcze raz wszystko tutaj rozluzowujemy już bez jakiegoś rozciągania, tylko tak właśnie rozluźniamy całe ciało. I krąg po kręgu z takim lekkim garbem powoli prostujemy się. I na końcu szyja, głowa i jeszcze głęboki wdech i wydech. No i tak wygląda mój schemat. Jak widzicie, no, zajęło to chwilę. No, nie każdy raz tak samo u mnie wygląda, ale ważne, żeby po prostu się rozciągać. Pamiętajcie, że to jest podstawa w każdym treningu, no, nie zajmuje to dużo czasu, a naprawdę przyniesie efekty. Także polecam Wam po każdym treningu, czy to biegowym, czy siłowym. Także zapraszam do kolejnych materiałów i no, cześć.